Prosimy.
Panie marszałku, co z marszałkiem zostaje po tym dniu dzisiaj?
Przede wszystkim poczucie jakiegoś bardzo dużego wzruszenia, dlatego że już wychodząc na plac Świętego Piotra, widząc te tłumy, które tam przyjechały z całego świata, nie można było oprzeć się wrażeniu, że się dzieje coś bardzo ważnego dla tych ludzi, że, że gdyby to nie jest tak, nie było tak, że umarł dobry człowiek, to ci ludzie by się po prostu tam nie zjechali. Zjechali się z całego świata, żeby <laughs> spotkać się po raz ostatni z człowiekiem, który wychodził. Dzisiaj jak patrzyłem na tę trumnę wynoszoną z bazyliki, myślałem sobie, że to jest jego ostatnie wyjście na ten plac. W, na plac, na który tak często wychodził po to, żeby mówić do ludzi, ale jeszcze częściej, żeby się z nimi spotykać, żeby ich zaczepiać wręcz, żeby ich wypytywać, żeby ich dotykać, żeby się do nich przytulać, czy ich przytulać. To było dla niego takie miejsce bardzo bezpośredniego kontaktu z nie jakieś centrum obsługi pielgrzymek, tylko miejsce spotkania, autentycznego spotkania, rozmowy. I jak dzisiaj wychodził na ten, na ten plac w tej zamkniętej już trumnie, nie mogąc nic powiedzieć, to starałem się przez całą mszę zastanawiać nad tym, co by chciał powiedzieć i co, co ze mną wyjdzie z tego placu. I wczoraj jeszcze w Gnieźnie kupiłem sobie jego autobiografię, która już wyszła po polsku. I muszę powiedzieć, że dwa zdania jak na razie, bo, bo czytam ją wciąż, bardzo we mnie utkwiły. Pierwsze to to, że w, dla tych, którzy dla nas są inni, my też jesteśmy inni. Franciszek był kimś, kto bardzo oswajał tą inność i kazał nam z tymi innymi zakopywać mury, które nas dzielą, czy przepaście, które nas dzielą. A druga rzecz to nawiązanie jego już pod sam koniec książki, bo przyznam, że trochę ją wertowałem też, w, do tej, tej przypowieści z Ewangelii o winie, bo on mówi, niech naszą modlitwą będą słowa, w tej książce tak mówi, najlepsze wino jeszcze nie zostało podane. E, czyli, że jeszcze mamy na co czekać, że jest nadzieja, że jeszcze nie przyszedł Pan i nie dał nam tego najlepszego wina. E, to był człowiek, który kochał życie, który cały czas wydawał się, że, że, że tego życia nie ma dość, że jest nienasycony tym życiem, a jednocześnie przetwarzał je w czyste dobro. I też sobie dzisiaj jeszcze myślałem, e, wiedzą Państwo, że to jest, że uczestniczę w pogrzebie kogoś, kto wraca do domu ojca nie w tym sensie tylko kościelnym, bo jest taka fraza kościelna wraca do domu ojca, tylko to był pogrzeb migranta wracającego do domu, bo przecież ojciec, w, dziadkowie Franciszka wyemigrowali z Piemontu w, po pierwszej wojnie światowej na skutek bardzo wielu różnych życiowych komplikacji i tego, co po wojnie działo się tutaj we włoskich państwach. I teraz on dzisiaj został pochowany z powrotem we Włoszech, z powrotem na tej ziemi. Historia jego rodziny zatoczyła koło. Wrócił do domu nie tylko w tym sensie właśnie mistycznym, teologicznym, o którym mówimy, ale po prostu wrócił do domu, można powiedzieć, Jorge Bergoglio z rodziny piemonckiej Bergogliów. To bardzo poruszająca, poruszające wydarzenie. Oczywiście była też okazja, żeby w kuluarach po wyjściu zamienić parę słów z, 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 z różnymi politykami z różnych stron świata, w, którzy też na ten pogrzeb przyjechali. No ale to rozumiem też, że dzisiaj tutaj w mieście będą toczyły się różne dwustronne jeszcze rozmowy, ale najważniejsze jest to, co z tego placu wynosimy. To takie przekonanie, przynajmniej ja wynoszę, to takie przekonanie, że wie pani, my politycy siedzący tam wyglądaliśmy trochę sztucznie. Znaczy, to, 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 to nie z naszej obecności on by się najbardziej ucieszył. W to, że przy tej ceremonii składania trumny do grobu byli już tylko i wyłącznie potrzebujący, bezdomni, osoby w różnego rodzaju kryzysach, migranci, w, i że to nie było transmitowane i że to było takie ich prywatne pożegnanie z papieżem, to chyba było to pożegnanie, na które najbardziej czekał. Nie mam wrażenia, że na nas czekał najbardziej na tym placu.
No to już w tym kontekście temat wywołany, panie marszałku, czy wypadało robić zdjęcie? Czy to rzeczywiście nie było selfie? No bo to jest to, co...
Nie. To było zdjęcie, zrobiłem zdjęcie wychodząc z bazyliki, zrobiłem zdjęcie tego całego tłumu, który był na placu Świętego Piotra. Zresztą wielu też polityków wychodzących i za mną, i przede mną też takie zdjęcia zrobiło, bo to było absolutnie onieśmielające i takie wbijające w pokorę wrażenie. Oto cały świat przyjechał pożegnać tego dobrego papieża. Ja zrobiłem dwa zdjęcia, żebyśmy już mieli jasność. Jedno zdjęcie było właśnie tym zdjęciem w placu Świętego Piotra. Ja nie mam zwyczaju robić sobie selfie, mogą Państwo sprawdzić na moich profilach społecznościowych, tak jak wielu polityków, którzy dzisiaj sobie selfie robiło, również siedzących obok mnie. A drugie zdjęcie to było zdjęcie, w, kiedy jeszcze przed mszą była wynoszona trumna papieża Franciszka z bazyliki. Też bardzo taki poruszający moment, kiedy, kiedy pasterz po raz ostatni wychodzi na plac, wychodzi do swoich wiernych. Później zaczęła się msza i, w, i to już tylko msza była ważna, już tylko ten obrzęd pogrzebu. Natomiast to i, absolutnie, znaczy uważam, że nie ma nic złego w tym, że chce się upamiętnić ważne chwile. Ja nie uprawiałem też w tym momencie żadnej autopromocji, nie, nie macie Państwo żadnego zdjęcia, które wrzuciłem, żadnego selfie z sobą samym.
Ale już jest krytyka pana tłumaczenia tej opowieści o bezdomnych i też, że to niestosowne, że to niewłaściwy moment.
Ale to, wie Pani co, rozumiem, że są tacy, którym nawet w takim dniu i w takich okolicznościach zależy na tym, żeby politycznie spuścić na kogoś bombę. Dla mnie najważniejsze jest to, czy mam poczucie, czy zrobiłem coś złego, czy też czegoś złego nie zrobiłem. Zrobienie zdjęcia ludzi, tych tysięcy ludzi, którzy przyjechali pożegnać Franciszka, nie jest niczym złym. Zaproszenie na pokład samolotu osoby w kryzysie bezdomności w, i osoby, która reprezentuje z jednej ze wspólnot tych, którzy osobami w kryzysie bezdomności, w kryzysie się zajmują, uważam za rzecz dobrą, to znaczy tak należało zrobić.
To już zostało skrytykowane.
A to można sobie to krytykować. Ja uważam, że to było słuszne, będę bronił tej tezy. Uważam, że z ich obecności papież ucieszył się bardziej niż ucieszył się z mojej obecności, czy z obecności nas kilkudziesięciu w ogóle parlamentarzystów dzisiaj, wielu prezydentów i premierów. To byli jego ludzie.
Już w sieci przypominane są nawet słowa Franciszka o komórkach, że, że nie należy w bazylice mieć komórek.
To jego ludzie. Co o komórkach? W Bazylice być może papież mówił, że nie należy mieć komórek. Ja oczywiście tych słów nie słyszałem, natomiast ci wszyscy święci, którzy dzisiaj się od tych komórek wyrzekają, jestem pewien, że ich profile pełne są różnego rodzaju zdjęć, które robią tymi samymi komórkami. Ja nie umiem sobie wyobrazić, jaką trzeba mieć w sobie złość na kogoś, jaką trzeba mieć w sobie nienawiść do kogoś, żeby nawet w takim dniu próbować budować jakieś narracje, które są absolutnie absurdalne. Sprawa jest prosta. Zrobiłem dwa zdjęcia, o których już Państwu powiedziałem. Zresztą miałem ochotę wrzucić je później na, na moje media społecznościowe, kiedy już przetrawię to wszystko, co się dzisiaj wydarzyło, żeby, żeby tu zilustrować. Na żadnym nie było mojej twarzy, a jeżeli tylko miałbym możliwość, to osób w kryzysie bezdomności, z którymi pracuję od bardzo wielu lat, i też wolontariuszy, działaczy społecznych, którzy byli najdrożsi sercu Franciszka, wziąłbym, jeżeli tylko bym mógł, do Watykanu dwa samoloty, a nie dwa miejsca. I zrobiłbym to jeszcze raz i jeszcze raz, dlatego że uważam, że to należało w tym dniu zrobić.
Panie marszałku, ja, ja bym chciał dopytać, trochę zmieniając temat, choć też wokół zdjęcia, wokół zdjęcia Wołodymira Zełenskiego i Donalda Trumpa o rozmowy dwustronne.
Właśnie.
Powiedział pan, że zapewne dużo takich rozmów będzie. No bo z jednej strony słyszeliśmy, że to nie czas i miejsce, chociażby rzeczniczka Komisji Europejskiej tak mówiła, by rozmawiać o polityce, o geopolityce.
Zresztą Donald Trump też tak wczoraj mówił.
Tak, tymczasem rozmowy, no skoro tyle głów państw,
Tego się nie da uniknąć. To jest po prostu naturalne. To znaczy spotykasz kogoś, tak jak ja dzisiaj zamieniłem w słowa dłuższe lub krótsze z prezydentem Litwy, z prezydentem Finlandii, z Kają Kallas, z moją nową odpowiedniczką w Bundestagu, z wieloma prezydentami, szefami parlamentów, z którymi się znamy, z Robertą Metsolą. No trudno, jeżeli się z kimś znasz i współpracujesz często, w, udawać, że nie zamienimy dwóch słów. Natomiast ta, to spotkanie jest, to spotkanie było,
ale tamta rozmowa, tamto zdjęcie.
Zełenski Trump teraz, tak?
Zełenski-Trump absolutnie nie, nie, znaczy sama, sam entourage tego, te, tego zdjęcia, tego spotkania, tak, że oni siedzą w bazylice, bo widać, że to jest ta posadzka z, w, na krzesłach po prostu ad hoc postawionych przez protokół pewnie watykański, rozmawiają, no to to jest niezwykle poruszający widok. Tak samo jak poruszającym widokiem było to widok prezydenta Bidena siedzącego pięć siedem rzędów za, za prezydentem Trumpem, który dzisiaj też tam był i z którym też zdaje się prezydent Zełenski kilka słów zamienił. Natomiast żeby z tego było dobro, znaczy jeżeli by było tak, że na pogrzebie papieża Franciszka, który w bardzo jasny i stanowczy sposób był człowiekiem żądającym pokoju, oczekującym pokoju od ludzi, możemy się spierać, czy to był idealizm czasami, czy też nie. Jeżeli by się udało wykluć z tego dnia życie jakichś ludzi, Z tego, że papież Franciszek umarł, życie jakichś ludzi, którzy na tej wojnie nie zginą, i zrobić krok w stronę sprawiedliwego pokoju, to ja myślę, że Franciszek nie mógł sobie wymarzyć lepszej puenty w, i lepszego <clears throat> prezentu, który dzisiaj mógłby go spotkać.
To miało być piętnaście minut rozmowy nawet, to jeszcze tylko a propos tej symboliki chcę zapytać o kontrast z symboliką ostatniego ich spotkania w Białym Domu.
Tak, widać Biały Dom czy gabinet owalny ma jakąś inną chemię niż Bazylika Świętego Piotra i spotkanie przy trumnie Franciszka. To jednak jest tak, że jak się wchodzi w tę rzeczywistość, to inaczej to odbieramy, inaczej to czujemy. Mam wrażenie, że to było dobre miejsce, żeby panowie ze sobą porozmawiali i mam nadzieję, że wyjadą stąd z przekonaniem, że pokój musi być sprawiedliwy i że pokój w Ukrainie jest naszą, nas wszystkich sprawą, naprawdę żywotną dziś dla całego świata.
Panie marszałku, to jeszcze tylko na koniec, bo już i tak nie unikniemy polityki dzisiaj, chociaż wiadomo, że ona powinna być gdzieś tam na dalekim planie. To ja pana chciałam zapytać o politykę, bo rozumiem, że na dzisiaj kampania jest zawieszona, no ale właściwie ostatnia prosta, jaki jest pana plan na ostatnią prostę, prostą jeszcze na dziś, na teraz, no i na majówkę.
Dziś to już kampanii nie będzie, bo, bo dzisiaj jest dzień, który jest z kampanii wyjęty. Natomiast jutro, z tego co wiem, moi konkurenci robią duże wiece, duże wydarzenia. W, ja zastanawiam się nad tym, czy ten jutrzejszy dzień wykorzystać w ten czy inny sposób jeszcze. No w poniedziałek mamy bardzo intensywne plany, no bo i debata w Super Expressie, a wcześniej ja mam jeszcze spotkania z przedsiębiorcami, różnego rodzaju wizyty.
Ale niewiele tych weekendów kampanijnych.
Później niewiele, natomiast nie wiem, jak jest u konkurencji, bo też nie, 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 nie pytam o to. Natomiast wiem, że my mamy rozpisany bardzo dokładnie plan na całą majówkę, dzień po dniu, godzina po godzinie. W wielu miejscach towarzyszyć mi będzie moja żona, z czego się bardzo cieszę i mam nadzieję, że ten sprint, te trzy tygodnie, które nam do wyborów zostały, wykorzystamy optymalnie. W, no po drodze, co dzisiaj nam uświadomili w Watykanie, będzie jeszcze pewnie wybór papieża. W, I wtedy też pewnie uwaga świata zwróci się w inną stronę, no ale wybór papieża w Watykanie, wybór prezydenta w Polsce, naturalnym procesem jest to, że, z, że, że to jest sztafeta w bardzo różnych miejscach, że ludzie przychodzą, ludzie odchodzą. W, mam nadzieję, że to, że, że dobrze wykorzystamy wszyscy ten czas. Te trzy tygodnie powinny być, powinny nam dać dużo nadziei, a nie jakiegoś lęku, strachu, jakiejś, jakiejś znowu nawalanki.
Czyli jutro jeszcze nie ma precyzyjnych planów. Do kogo pan przede wszystkim chce mówić na tej ostatniej prostej?
Wie pani, tak się składa, że do wszystkich, dlatego że jeżeli sobie teraz wybierzemy, zrobimy sobie jakieś punktowe elektoraty, to ja nie wierzę w takie rzeczy.
Co z problem?
To znaczy dzisiaj trzeba mówić przede wszystkim do tych, jeżeli miałbym wskazać jakąś grupę, do tych, którzy są niezdecydowani, do tych, którzy mówią dzisiaj, że nie pójdą na wybory.
To co i do kogo?
To jest zawsze elektorat taki, który musi uwierzyć, musi dostać odrobinę nadziei.
Żeby mu się chciało jednak wyjść i powiedzieć sobie, dobra, dam szansę jeszcze raz. To jest najciekawszy elektorat. To znaczy ja nie mam w ogóle jakiejś tęsknoty za tym, żeby teraz podbijać elektorat Rafała Trzaskowskiego, albo Nawrockiego, albo Mentzena. Nie, to tak nie działa, bo ja nie wiem, co jest w ich sercach, kiedy ich przekonywali ich dotychczasowi kandydaci. Ja chciałbym przede wszystkim przekonać tych, którzy mówią, dzisiaj nie ma dla nas nadziei, to jest bez sensu, to nie wyjdzie, dziękuję bardzo, w, wypisuję się z demokracji. Na nich mi najbardziej zależy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki piękne.
Dzięki. Dzięki.